Cześć, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym naszym drapingu. Słuchajcie, wtorkowy draping na piątkę albo i na siódemkę, słuchajcie, bo mamy na przykład neonowe 7, mamy srebro i złoto, tak na premierce tutaj no raczej był złom, <laughs> ale przypływ kasy mam nadzieję, że tutaj będzie dokładnie nie inaczej, tak jak doskonale widzicie, mamy dzisiaj 3 zdrapeczki po 5 zł, czyli wkład na dzisiejszy draping to 15 zł, a ile wyciągniemy z tych 15 zł, no to się dopiero, słuchajcie, okaże. To się dopiero okaże. Myślę, że podrapiemy sobie tak właśnie przypływ kasy, neonowe 7 i srebro i złoto. Czemu by nie? Mamy ułożone. To może tak właśnie to zróbmy. No to co, to ja już tutaj ustawię sobie przypływ kasy. No to co? No to myślę, że jedziemy, chociaż zanim jeszcze zaczniemy, to już ja tak standardowo serdecznie zachęcę do zostawienia subskrypcji na kanale, na dole przycisk subskrypcję, koniecznie słuchajcie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków zdrapkowych, z gier komputerowych, premierek, tak, i innych tutaj jakichś filmików na kanale. Łapeczka w górę, będzie mi naprawdę bardzo miło, to jest bardzo miłe, słuchajcie, jak widzę, że te łapeczki idą i też zwiększa nam tutaj zasięg, czyli może być nas coraz więcej, taka nasza mikro, mała społeczność może się trochę powiększać, a to jest naprawdę bardzo miłe. No i jakiś komentarz pod filmem również będzie mi bardzo miło taki komentarz przeczytać. A co mamy w przypływie kasy? Tutaj mamy taki, słuchajcie, zdrapkowy standardzik. No bo mamy wygrywające liczby i twoje liczby, w sumie to samo będziemy mieli w złoto i srebro, tylko no nowe 7 nam się trochę tutaj wybije. Z tym, że tutaj będziemy szukać jeszcze takiej muszli. Jak znajdziemy muszlę, to przypisana kwota będzie nasza. No to co? Jedziemy! Szukamy 34, jedenastki, jedynki i 35. Drapiemy. Oj, oj, za wysoko. <laughs> Co tu się dzieje? Co tu się dzieje, słuchajcie. 30, no 30 niestety zupełnie nie nasze. Trójka pudło. Szóstka również nic. 36 oboczek, bo mamy przecież 35. 17 pudło. Siódemka tak samo pudło.
19 nie ma. 12 oboczek, bo jest 11. 33 oboczek co do 34. I ostatnia szansa, ostatnie okienko. Będzie muszla? No niestety jest 13, jest 13, czyli niestety przypływ kasy okazał się odpływem kasy, słuchajcie. No nie inaczej, nie inaczej. Mamy tutaj pustaka. I kontrolne mamy różne M, P i C. Odkładamy. No to zgodnie z zapowiedzią, słuchajcie, bierzemy neonowe 7 i tutaj będziemy szukać siódemki, tak? Tutaj mamy ciekawy wybór, bo możemy znaleźć czarną siódemkę i wygrać, słuchajcie, przypisaną kwotę zieloną i móc ją pomnożyć, albo taką gwiazdę, która da nam trzykrotność przypisanej kwoty. No to co? Jedziemy, jedziemy, wygrywamy. Uhuhu, już myślałem, że mamy siódemeczkę, bo widzicie, jak tak byśmy spojrzeli, no to wygląda na 7, a to niestety taka siódemka oszukana, bo to nie nic innego jak trójka. Jedźmy dalej. Dziewiątka. A gdzie to się ukryło? Co to? Magia? <laughs> Patrzcie, jak krzywo, nie? <laughs> Piątka. No piątka. Niestety też to nie siódemka. Dwójka. Szóstka. No szóstka to już blisko. Słuchaj, szóstka to już prawie siódemka. Ósemka. No też blisko, ale już za bardzo, już za bardzo. Mamy jeszcze jedną piątkę. Mamy kolejne oszukane 7, bo kolejna trójeczka. Kolejna dziewiątka i ostatnia szansa. No niestety dwójka, tak? No niestety na te trzy dzisiaj zdrapeczki dwie są pustakami. Sprawdzamy kontrolne. Zapewne będą różne. Gdzie te kontrolne, słuchajcie? Pochowały się? Są, są, ale się skitrały, ale się schowały. H, S i C. No niestety neonowe 7 również okazało się pustakiem. No to co? Mam nadzieję, że jednak tutaj chociaż to srebro, jak nie złoto, to chociaż srebro tutaj się trafi, tak? Tutaj wracamy z początku odcinka do takiego standardu zdrapkowego, czyli wygrywające liczby i twoje liczby, z tym, że tutaj nie będziemy szukać muszli, tylko takiego worka z pieniędzmi, tak? Ze złotem. Myślę, że to jest, słuchajcie, worek ze złotem.
A będziemy konkretnie szukać szóstki, siedemnastki, szesnastki i 35. No i oczywiście worka ze złotem. 36. Mamy 6, mamy 16, mamy 35, a tu nam dają 36, no oboczek, nic innego. 19, pudło. 26, no. Mamy 6, mamy 16, to oczywiście tutaj mamy 26, nie? <laughs> Jak żeby inaczej. Siódemka, no oboczek co do szóstki. Trójka, pudło. Czwórka, również pudło. Dziewiątka, nie nasza. Czternastka, pudło. 24, również pudło. Słuchajcie, ostatnia szansa, ostatnia szansa, żeby cokolwiek tutaj nam wpadło na tym dzisiejszym naszym drapingu. No to co? No zaciśnijmy te kciuki, spróbujmy, zobaczymy. Mała szansa, rzadko, rzadko się zdarza, że w ostatnim okienku jest wygrana, ale czasem, czasem się zdarza. Już mieliśmy takie sytuacje na kanale, więc po prostu sprawdźmy. 34, było blisko, było blisko, było blisko do wygrania 70 zł. Zobaczcie, jakby to było fajnie, tak? Jakbyśmy wygrali takie 70 zł. Zwróciłyby nam się zdrapki. Fajny pieniądz na plus byłby. No ale niestety mamy kolejnego pustaka. Sprawdźmy kontrolne. H, O i G. No niestety, czas przejść do krótkiego podsumowania. No i co my tu mamy? Mamy tutaj, słuchajcie, odpływ kasy z numerkiem 22, który okazał się niestety pustakiem. Neonowe 7 z numerkiem 32, również pustak. Nie dali nam tutaj ani jednej, słuchajcie, siódemki. Oj, nieładnie, nieładnie, nieładnie lotto. No i złoto, srebro i złoto. Szczerze miałem nadzieję, że tutaj po trochę nieudanej premierce jednak to srebro i złoto tutaj da nam tą wygraną. Tutaj mamy zdrapeczkę z numerem 10, ale również okazało się zdrapką pustą, tak? Oj, coś chyba się zrażę do tej zdrapki srebro i złoto. Chociaż kto wie, może kiedyś tam jeszcze do niej wrócimy. Może jeszcze drugą szansę, czy tam właściwie trzecią dostanie. Tak czy owak, ja za dzisiaj wam bardzo serdecznie dziękuję. Mimo wszystko i tutaj są pustaki, ja bawiłem się dobrze, że mogłem się tutaj z wami spotkać, pożartować, pośmiać się. Być przez chwilę, tak, w waszych domach, tak, po prostu poprzeżywać emocje wspólnie.
Ja za dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję. Zachęcam do subskrypcji kanału, łapeczki w górę, komentarzu pod filmem. Naprawdę, ja jeszcze się powtórzę, że to jest bardzo miłe i naprawdę bardzo motywujące tutaj do dalszego działania. No i co mogę jeszcze więcej dodać? No, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!